Dzień dobry Państwu, serdecznie Was witam w kolejnym takim już małym jubileuszowym odcinku, trzydziestym. Jak widzicie, jestem sam, dzisiaj nie ma gościa, akurat ten pan, który miał dzisiaj przyjechać, nie dojechał. Wykorzystałem sytuację i postanowiłem przy okazji pochwalić się najnowszą produkcją, która już otwiera piąty mój longplay, płytę długogrającą, na którą będzie się składać mniej więcej dziesięć do dwunastu piosenek, myślę, że z dwa jakieś super remiksy. Dzisiejsza budka będzie krótsza, nie będzie tak jak w granicach ma sto do stu dwudziestu minut, będzie bardzo krótka. Na początku nie będę się rozgadywał, od razu Wam tylko powiem, że będzie przede wszystkim muzycznie. Już wrzuciłem okładeczkę, więc ci, którzy followują moją stronę na Facebooku, wiedzą, że jest nowa piosenka i ją dzisiaj prezentuję w tej dziupelce, tutaj w tej malutkiej, gdzie powstają też między innymi inne produkcje na obecny czas, tu właśnie w Polsce, w województwie lubuskiem. No cóż, gdyby nie pewna pani, która ma na imię, nazywa się Jessica Merstein, wspaniała, utalentowana artystka, przede wszystkim wiolonczelistka, skrzypaczka, super, super wokalistka, za chwilę ją usłyszycie. Na wstępie Ci, Jessica, moja kochana młodsza siostrzyczko, bardzo, bardzo dziękuję za zaangażowanie. No i za to, że ciśniemy tę płytę. Jesteśmy na piątym kawałku w tej chwili, no a wszystko przed Wami. Także dzisiaj nie wahajcie się, nie wahajcie się dawać łapki, oczywiście komentarze, bo z tym jest zawsze naj ten, mogą być krytyczne, nie ma to problemu dla mnie żadnego, oby były merytoryczne, niezłośliwe. Yy, oczywiście subskrybujcie kanał Budka Paramusa. Yy, także będę Wam bardzo wdzięczny, nie tylko ja, ale także goście, którzy do mnie tu przybywają. Zacni, coraz bardziej zacni, yy, nikomu nie ujmując oczywiście. W tym kontekście chciałem powiedzieć, że no, są to osoby, które często muszą z daleka jechać, fatygować się, specjalnie żeby przyjechać i poświęcić swój drogocenny czas, żeby się podzielić nie tylko życiorysem, przeżyciami, ale także merytorycznie tym, co robią w branży multimedialnej. Aby się za bardzo, kochani, nie rozgadywać, bo ja jestem taki trochę gaduła, mam nieprzespane dwie noce, więc sorry Winnetou, jak to kiedyś się mówiło. Zaczynamy od piosenki, która zatytułowana jest Nie wahaj się, nie wahajcie się, czyli Don't Hesitate. Andy Von Paramus featuring Jessica Merstein, Don't Hesitate. I moi drodzy, ruszamy, ale nie do Dubaju, tylko tu do Lubuskiego.
I wanna feel you.
Close right now. I wanna touch you. So let's get down. I wanna feel you close. Feel you close. Exactly right now. Exactly right now. I wanna make love to you, baby. So let's get down. You can call me night and day. Light my fire in this way. When you need me, you know I'm there for you, honey. So don't waste no minute, I'll be waiting for you to make that move. Stop with this hesitating.
Rozkręćcie swoje słuchaweczki.
Do it, baby. I wanna feel you so close right now. I wanna make love to you, wanna get down. Easy as it goes, already know. Let the music flow. I wanna feel you so close right now. I wanna make love to you, wanna get down. Easy as it goes, already know. Let the music flow on the radio.
Lato dwa tysiące dwudziesty czwarty. Andy Von Paramus, Jessica Merstein.
So you can call me when you need me. You know I am there for you, honey. I'll be waiting for you to make that only move. Stop, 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 stop.
Don't Hesitate.
Let's get into it now.
I jeszcze jedna osoba. Pesos Sax Fighter. Właśnie teraz. What a radio. Don't hesitate.
Mam nadzieję, moi drodzy, że Wam się to podobało. Jeżeli macie jakieś uwagi, to serdecznie zapraszam. Od tego jest Budka Paramusa, która jest na YouTubie, na moim kanale Andy Litwinowicz Info Channel, starszym kanale tak zwanym technologicznym, jak to moi koledzy nazywają, angielskojęzycznym. Nie chciałem już tworzyć kolejnych kanałów, więc taki pomysł mój stary, który już miałem dawno zrealizować. Przypomnę tym z Państwa, którzy są po raz pierwszy na moim kanale, że ten pomysł się narodził jeszcze przed tak zwaną pandemią w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym, że jestem w Polsce, mam dostęp do bardzo wielu artystów. Bardzo wielu poznałem osobiście, z czego jestem bardzo zadowolony, zaszczyt. Kolejni są w drodze, więc w dzisiejszym trzydziestym odcinku muzycznym, krótkim, mieli Państwo okazję wysłuchania najnowszej piosenki premierowej w wykonaniu Andrzeja Litwinowicza i Jessiki Merstein, czyli Andy Von Paramus and ja to mówię G M, Jessica Merstein, utalentowana, wspaniała, już doświadczona, wspaniała e, wokalistka, skrzypaczka e, i cudowny muzyk, cudowny człowiek. Moja młodsza siostra kochana, całuję cię, ściskam, bardzo ci dziękuję. Dzisiaj jestem taki, widzicie, taki wczorajszy troszeczkę. Tamten weekend też był ciężki. Pozdrawiam też oczywiście Sebastiana Stuę i w ogóle wszystkich chłopaków, którzy zorganizowali ten Taste the Music na, na, na zamku tydzień temu i wszystkich D J-ów, którzy tam brali udział, wszystkich znajomych, którzy tam byli. Jest okazja, więc pozdrawiam was wszystkich. Tutaj też oczywiście do budki są zaproszeni Loui P L, który też niebawem się pojawi z, z Tomi Gustawem, więc będzie, będzie prawdziwy house na najwyższym poziomie w Polsce i za granicą. Ja to nazywam śmietana prawicy house'u polskiego, polskiej sceny klubowej, która no jeszcze do Dubaju nie lata, ale kto wie, kto wie, może pójdziemy śladami pewnej mody, która panuje w tej chwili w Polsce i też się któregoś dnia do Dubaju wybierzemy. Oczywiście tutaj nie mówię przez złośliwość, tylko przez taką, taką jakby merytoryczną bardziej przekorę, bo wiecie, co się dzieje. Co zrobiła ostatnia moja eksperymentalna rolka, aczkolwiek bardzo poważna. Ja wciąż D J-a, on jest chyba też producentem, organizatorem wielu eventów Blaze'a, D J Blaze, tak? Zapraszam tutaj do budki na rozmowę merytoryczną.
No oczywiście zapraszam też Akuna, żeby razem przyjechali. Czy się odważą, czy przyjadą, zobaczymy. Od razu mówię, że nie jestem agresywny, nie będę nikomu czynił krzywdy, nie będę gdzieś tam się na nikim wyżywał. Zapraszam przede wszystkim na merytoryczną rozmowę, bo jestem niesamowicie ciekawy, jak się robi tak niesamowicie szybką, błyskotliwą karierę, nie mając doświadczenia. Czy to jest właśnie talent, czy przypadek, czy odpowiedni ludzie, czy może właśnie media społecznościowe, między innymi jakimi są TikTok. Ja jeszcze TikToka, moi kochani, nie mam. Myślę, że sobie też będę musiał założyć. Widzę właśnie, jak te algorytmy pracują, ale póki co, zanim tacy artyści jak ja założą sobie te TikToka, to mam nadzieję, że będziecie mimo wszystko nas wspierać. Tego typu inicjatywy, takie programy właśnie jak Budka Paramusa, tych wszystkich, którzy wspierają, oglądają, mają cierpliwość przed szkiełkiem wytrzymania, wysiedzenia w granicach stu dwudziestu minut. Odpowiadam, dlaczego tak długo to trwa. To jest taka ta pierwsza część tych budek Paramusa. Ja to nazywam merytorycznych, archiwizacyjnych, gdzie artysta w jakiejś małej części może się wypowiedzieć i możemy porozmawiać o scenie polskiej, o kondycji, o różnych rzeczach, jaką drogą kto dochodził do swoich karier poprzez bardzo, bardzo ciężką pracę. I nie dziwię się w związku z tym, że jest taka duża frustracja na rynku wśród tych muzyków, D J-ów, D J, producentów, którzy od wielu, wielu lat poświęcają ogrom pracy, pieniędzy, mają też talent. Wielu z nich jest wyedukowanych, wiecie, o co mi chodzi, mają też pokończone różnego rodzaju szkoły muzyczne pierwszego, drugiego stopnia, nawet studia muzyczne i tak dalej. I jak to się ma do tego, co się dzieje na polskim rynku? Jak to niektórzy mówią, zacytuję, jest to przerażające, dlatego że naśladowców tego nurtu, który teraz jest, mówię bez obrazy, tej wiksy, wiksomanii i tych podobnych klimatów jest coraz więcej i się właśnie zastanawiam, czy nie pora, żeby jakoś to o rozgraniczyć, moi kochani. Co to znaczy rozgraniczyć? Czyli to, co nieraz w żartach w Budce Paramusa, zapraszając gości, mówię o tej lewicy, prawicy, to nie ma nic wspólnego jak gdyby mm, z tym całym, z polityką, tak? To jest bardziej tutaj yy, w kierunku tego rozgraniczenia, nie? Gdzie, gdzie, gdzie jest ta prawdziwa muzyka klubowa, ten clubbing, nieważne czy to będzie house music, tak? To nie, nieważne czy to będzie trance music, czy to będzie techno, czy to będzie minimal, czy, czy jakiś hardcore, czy, czy rave'owe imprezy, ale są jakieś granice. I ja tutaj nie mówię ani z zazdrości, ani z przekąsem jakimś, czy złośliwością w stosunku ani do Blaze'a. Także Blaze, pozdrawiam cię, już żeśmy rozmawiali raz przez telefon, powiedziałeś, że się zastanowisz. Mam nadzieję, że się zastanowisz. Niedługo występujecie w Zielonej Górze. Myślę, że z tego, co zapowiadałeś, będziesz razem z, z D J-em Akunem. Więc wpadnijcie do budki, to jest niedaleko. Będziecie w Exdemonie w Zielonej, więc może przed imprezą czy po imprezie spotkajmy się w budce i sobie właśnie porozmawiamy na różnego rodzaju tematy, oczywiście związane z muzyką, z D J-ingiem, z polskim clubbingiem, z polską sceną, z klubami polskimi, z wszelkiego rodzaju imprezami, również na świeżym powietrzu typu open air i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję, moi drodzy, za to, że jesteście, że wspieracie mnie, mój kanał, moją działalność i ludzi, którzy do mnie przyjeżdżają. I pamiętajcie zawsze, że ci artyści, którzy nie są w mainstreamie, mają sytuację bardzo, bardzo trudną, więc każde wsparcie jest bardzo mile widziane. Niestety żyjemy w takich czasach, ja tak powiem osobiście, głupich trochę. Pod jednym względem na pewno, że gdzieś większość właścicieli klubów, organizatorów imprez, menadżerów patrzy raczej na ilość wyświetleń, lajków, komentarzy jakichś pozytywnych, które bardzo, bardzo często są kupowane, o czym może wielu z Was jeszcze nie wie. I więc no, chciałem zadbać o tych wszystkich, którzy nie są w mainstreamie, włącznie ze mną, aby wspierali, abyście wspierali nas, moi kochani. Trochę mi się ta gadka dzisiaj nie klei, jak widzicie, no, dwie z rzędu noce nieprzespane, pracowałem ciężko do piątej rano, żeby ten numer jeszcze wyszlifować. Mam nadzieję, że nie będziecie się wahać i będziecie zaglądać coraz częściej do Budki Paramusa i oczywiście zapraszam wszystkie osoby utalentowane, które mają osiągnięcia i chcą się pokazać no, na tak zwanym szerszym czasie antenowym. To jest małe wyzwanie, słuchajcie, koło stu dwudziestu minut. Możemy, jak ktoś nie ma ochoty na tyle, może sk- można skrócić, ale tak mniej więcej około tego czasu poświęcam dla każdego artysty, aby się nikt z nich nie poczuł poszkodowany. Serdecznie, moi kochani, Wam dziękuję, pozdrawiam Was. trzydziesty odcinek Budki Paramusa, to jest dzisiaj niedziela, szesnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Don't Hesitate, dzisiaj słuchaliście. Także Komentujcie, czy Wam się ten kawałek podoba. Ja serdecznie pozdrawiam Was wszystkich, no i moją ukochaną siostrzyczkę jeszcze raz. Całuję Cię, ściskam, Jessica. Jessica Merstein była tutaj, jest właściwie wokalistką, sprawczynią tego, że ten numer jest tak piękny, tak wspaniały, tak przejmujący, tak energetyzujący. No i jest na takim, a nie innym poziomie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, całusy, do następnej budki. Spotykamy się już w tym większym pomieszczeniu z kolejnym gościem, ale na razie nie zdradzam, bo nie chcę zapeszyć. Do widzenia i dobranoc. Do następnego. Bye bye.